I mogą na nas napaść.
Pomóżcie wdrapać się cioci, a ja pójdę sprawdzić, co jest w jaskini.
Zaczekamy, aż się tu wgramoli.
Szefa, nie wiesz? Gdy podpiszą kontrakt, wyrzucą nas na bruk.
Pan Makwa się zdziwi, kiedy zobaczy mój prezent ślubny. <laughs>
Tak jak w jego pieniądzach.
Dość, dość, nie płacz, córuniu. Sknerus McKwacz nie zasługuje na ciebie.
A kim pan jest?
Granit Forsant prawie...
Sponsorem kina familijnego jest producent płatków śniadaniowych Nestle Cookie Crisp.
Mój program nie poczeka.
Na mnie poczeka.
Nie poczeka.
Poczeka, poczeka. Mam telewizję w UPC i to mi się nagrywa.
W UPC?
A potem przewijam, odtwarzam, zatrzymuję. A do tego w jakości HD.
Teraz ponad 80 kanałów telewizji cyfrowej UPC za 53 zł. Zadzwoń 123 1122 33.
Teraz w Mix Plusie nowość. Wytworny i dystyngowany Samsung Star 2 z funkcją arcyszybkiego pisania SMS-ów. Za złotówkę w najniższym doładowaniu. A na dokładkę plusikowe 200 polskich złotych w gotówce.
Fantazja. Fantastycznie owocowa. A teraz spróbuj fantazji w nowej, fantastycznie niskiej cenie. Złoty 39.
Ból głowy przy pochylaniu się i katar to mogą być chore zatoki. Zastosuj Theraflu Zatoki. Theraflu Zatoki likwiduje katar, udrażnia zatoki oraz zwalcza ból głowy. Theraflu Zatoki na najbardziej uciążliwe objawy chorych zatok. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Teraz Theraflu Zatoki w większym ekonomicznym opakowaniu. Oszczędzasz aż do 20%.
Nie będę Państwu wmawiał, że zrobiłem tego lemura z banknotów, bo banknoty mam tutaj. Kupię za nie karmę małemu. No, zmykaj.
Teraz przedłużając lub podpisując nową umowę w iPlusie należy Ci się plusikowe. Do 200 zł w gotówce do ręki, z którymi zrobisz co zechcesz.
Happy Meal, chwytaj radość! Para pa pa pa!
W Orange wiemy, że paliwa w baku nigdy za wiele. Dlatego w promocji Hiper od Nowa wykorzystane złotówki wracają do Ciebie przy doładowaniu. Wyślij SMS o treści START pod numer 656. Dziś zmienia się z Orange.
Rewelacja Rimmel. Nowy podkład Lasting Finish 25 godzin. Jeszcze trwalszy, odporny na ścieranie makijaż aż do 25 godzin. Gdy cały dzień to za mało. Wypróbuj nowy podkład Lasting Finish 25 godzin. Wzmocnij efekt intensywnym kolorem. Nowa szminka Rimmel Lasting Finish to długotrwały, ekstremalny kolor w supercenie. Rimmel, prosto z Londynu.
Jestem niewidomy. Naprawdę jesteś niewidomy? A ty co, głuchy? Tak.
Trudno wyobrazić sobie gorszą parę świadków zbrodni.
Nie.
Nic nie widziałem, nic nie słyszałem. Dzisiaj o 12:25.
Star Wars, kultowe statki i pojazdy. Po raz pierwszy legendarny frachtowiec Sokół Millennium. X-Wing Luke'a Skywalkera. Myśliwiec przechwytujący Jedi Anakina. AT-AT. W jedynej oficjalnej kolekcji ekskluzywnych modeli. Zajrzyj za kulisy wytwórni Lucasfilm. Star Wars, kultowe statki i pojazdy. Z numerem pierwszym Sokół Millennium. Tylko 14,90. Już w kioskach De Agostini.
Nasi eksperci wyszukują najlepsze plantacje kawy. Selekcjonują tylko perfekcyjne, dojrzałe ziarna znane jako Tchibo Arabica. Odkryj nowe Tchibo Espresso. Oryginalne włoskie receptury. Mocno palone Sycylia Style lub subtelne Milano Style. By można było delektować się nimi w domu.
Subtelne.
Intensywne. Perfekcyjne espresso. Wybierz swój smak. Tchibo. Podaj to, co najlepsze.
Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Pick up the crew in the Area. Still have it like that. Here comes the hot stepper. I'm the lyrical
Świat jest pełen dobrych emocji, a każdą z nich znajdziesz w Prince Polo. Co dobre, to z Prince Polo.
Zima w praktyce to czas gorących ofert. Sprawdź u najbliższego dealera ofertę wyprzedaży samochodów z magazynu fabrycznego albo wybierz Fiata Punto z rabatem nawet do 9,5 tysiąca złotych. Fiat. Sprawdza się w praktyce.
Sponsorem programu jest producent preparatu Naproxen Plus. Naproxen Plus. Na bóle mięśni i stawów.